Ale negatywna energia. Powiesz, że nie masz kasy i tyle, i pasujesz, no i co to? Chłopak przychodzi z pustym portfelem. Powiedziałem mu na wstępie, żeby się określił. Robisz albo nie robisz, jak mężczyzna.
Nie każdy musi kupić i obrażając kogoś, że on może nie mieć pieniędzy, to jest takie troszeczkę słabe, bardzo dla mnie słabe.
Denerwuje mnie to, bo to są rzeczy, które godzą w pewne moje wartości.
To, co ja robię, to jest moja sprawa.
Jesteś najsłabszym ogniwem tutaj, dlatego się cię pytam.
Kto jest najsłabszym ogniwem, wystarczy jak pójdziesz, spojrzysz w lustro.
Co, co, co? Nie słyszałem. <laughs> Ktoś się odezwał po prawej, ty!
Jak w podstawówce, kur...
Dwa trzysta.
Stoję.
A co, tak w monopolu stoisz, czy co, kolejkę w jesteś?
Tak. Krowa, która dużo muczy, mało mleka daje.
Magik, licytujesz czy nie?
Wnerwia mnie to rządzenie się, chłopie.
To co, dajesz stówę czy nie?
Ale co cię to interesuje? Chcesz, to licytuj, odwal się ode mnie, chłopie.
No nie, się przepiję do ciebie właśnie teraz. Bo widzę, że nie widzę, ciśnienia nie trzymasz tutaj do zakupa.
Zaniżone ego, tak bym to nazwał.
Magic, no jeszcze nie dojrzał do zabaw dla prawdziwych chłopców, prawie beksę.
To, co ja robię, to jest moja sprawa, chłopie.
Jesteś najsłabszym ogniwem tutaj, dlatego się cię pytam.
Wiesz, pieniądze lubią ciszę.
To fakt.
O, ja pie... Aż mi się smutno zrobiło.
To nie jest cwaniactwo, to jest pajacowanie.
Ale faktycznie pieniądze lubią ciszę. Najstarsze przysłowie, nie? Pokorne ciele.
Dwie matki się.
Dokładnie.
No, to tam.
Ale tutaj się, kurde, pieklisz, nie?
Jak tam, Darek?
No czekam no, na jakieś, jakieś poważniejsze oferty, no kondo, żeby dać kondofertę taką poważniejszą.
Dwa pięćset.
Dwa siedemset nasze.
Cztery koła!
No, i to jest poważna kontroferta.
To dosłownie przebicie.
Wariat.
Bo ja już nie wiem.
No chciałeś, żebym do... No to daj... No proszę.
Zamknął licytację.
No to ci powiem, Szapoba, Darek.
Po całości.
Nie, no dobry jest, po prostu jest dobry.
To, to nie jest dobry, ale wygrał.
Dla nas brak słów.
Piękna licytacja. Darek utarł nosa chłopakom.
On się nie umie bawić, tylko to jest taki, kurde, wariat, nie?
My pasujemy.
Tym miłym akcentem chyba zakończymy licytację.
No to dziękuję bardzo.
Nawet nie było, kurde, rywalizacji, nie?
No ale zawsze cztery i pół możesz dać.
Nie, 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 ja, ja już podziękuję.
Cwaniakowali, cwaniakowali, a Darek jednym strzałem zamknął wszystkich. Ja, Dareczku, pasuję.
My pasujemy i gratulujemy.
Nie ma opcji, Darek, żebym ci to przebił z tą, z tą kasą.
Pasujemy, nie?
Nie, no, my gratulujemy zakupu.
Gratulujemy zakupu.
Tak? Darek zna się na A G D, ale czy tym razem nie przesadził?
Wiesz co, nie wiem, czy on umoczył, czy on ma na to jakiś pomysł. Co on ma za zadanie, po pierwsze, pokazać.
Myślę, po tej licytacji, no będą, będą patrzeć na mnie troszeczkę też inaczej.